Witam w czwartym odcinku poradników do grafiki inżynierskiej. Dzisiejszym zadaniem będzie narysować coś takiego, to znaczy śmieszny zaokrąglony klocek, który będzie miał trzy otwory pod śruby oraz płytkę, która też będzie miała otwory pod śruby. Zaczynajmy!
Kiedy zagwozdkę masz, odpowiedzi szukasz, ja ci odpowiedź dam. Gry.
Zacznę od narysowania płytki. Wykonamy to szykiem biegunowym co 120 stopni, dlatego że mamy tutaj zrobić trzy wkręty. Po tej stronie będzie widać gniazda pod wkręty. Tutaj nic nie będzie gwintowane, bo tą część dokręcamy do kostki. Po odczytaniu z normy wychodzi tutaj, że okrąg musi mieć średnicę 3,2 oraz 6. Oczywiście tutaj zrobiłem 5 razy za małe, bo rysujemy w podziałce 5 do 1, ale jest na to sposób. Zaznaczamy, wybieramy narzędzie skala, punkt bazowy, wpisujemy skalę 5 i nam się wszystko ładnie powiększyło. I to rozwiązanie wydaje się bardzo fajne, ale ma jedną zasadniczą wadę. Wszystkie linie też się skalują. To znaczy, jeżeli macie linię przerywaną, która wygląda dobrze, to po powiększeniu skali okaże się, że zmieniła długość tych linii, długość tych przerwy i tak dalej. Dlatego zwykle rysuje się całość w dobrych wymiarach, tak jak mają być na rysunku, a skali używa się bardzo sporadycznie. Teraz zaznaczamy oś, jeden okrąg i drugi okrąg i wykonujemy szyk. Zaznaczamy środek i wybieramy trzy elementy. Tak wygląda szyk. Niestety przez to, jakie liczby dobrałem, to tutaj nam się przecina trochę, ale to nie będzie za duży problem. Tą część płytki mamy gotową, teraz pora na przekrój. Na początku narysowałem to tak, ale z zasad rzutowania wynika, że jeżeli chcę zrobić te otwory po ludzku, a nie do góry nogami, to przeniosę sobie całość do góry, a to przeniosę na dół, żeby zmieściły mi się wymiary. Teraz przenoszę osie. Wbrew pozorom ta oś jest bardzo ważna. To zaraz wytłumaczę. Oraz 25 od tego robię kolejną, która odpowiada tej osi. Teraz rysujemy gniazdo pod śrubę.
Zaczynamy tutaj i odsuwamy się, odczytujemy z tabelki. 2,4 razy 5 to będzie 12. Odsuwamy się 15 i jedziemy do góry. Następnie odtąd 3,2 razy 5 przez 2, czyli 8. I jedziemy w dół. Całość odbijamy lustrem i tak to będzie wyglądać. No, jak mówiłem, tutaj ja źle wymierzyłem odległość. Płytka powinna być trochę dłuższa. I tutaj sobie walnę na początek wymiar, przyda się później. Mam już przygotowane dwa rzuty i ten rzut na dole to tak naprawdę będzie przekrój. Mam już to narysowane i jest to tutaj klocek. Dlatego będziemy tutaj robić otwory gwintowane pod wkręty M3. Przez to, że jest to tutaj okrągłe i mamy zrobić 3, dlatego zrobimy to szykiem biegunowym i całość będzie co 120 stopni. Zaczynamy. Pierwsze co robimy, to rysujemy otwór. Jest to średnica 3 razy 0,8 i pomnożone przez podziałkę, czyli w tym przypadku będzie 5. Wybieram okrąg średnica i wpisuję tutaj wymiar 12. Następnie rysuję gwint na średnicę 3 razy 5, czyli 15. Widzę, że tutaj moja oś jest trochę za mała, dlatego ją delikatnie przedłużę. Teraz coś takiego nie wystarczy. Potrzebuję tutaj linii pomocniczej i zaznaczę tak. Tą linię osi oraz tą linię pomocniczą wezmę narzędzie utnij i utnę tą ćwiartkę kółka. W tym momencie usuwam to, a to obracam delikatnie. Dzięki temu oznaczyliśmy, że to jest otwór gwintowany. Pomimo, że tutaj będzie fazowanie, to nigdy go nie rysujemy. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wydrukowalibyśmy coś takiego i mielibyśmy jedną linię grubą otworu, linię gwintu cienką i jeszcze linię fazowania, to to wszystko wyglądałoby okropnie. Fazowanie pokażemy tak czy siak na tym fragmencie, dlatego tutaj rysunku już bardziej nie brudzimy. Teraz wykonamy szyk biegunowy i całkiem istotną rzeczą jest to, żeby nie zaznaczyć tej linii gwintu, ze względu na to, że gdybyśmy z tego zrobili szyk biegunowy, to ta linia gwintu też się obróci, a zawsze ma być 3/4 i delikatnie obrócona zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a nie tak jak tutaj, tutaj czy tutaj.
Dlatego robiąc szyk zaznaczamy tylko oś oraz otwór, wykonujemy szyk, oznaczamy środek, wpisujemy 3 elementy i klikamy Enter. Następnie zaznaczamy to, używamy narzędzia kopiuj, wybieramy tutaj środek i przeklejamy. Widok z góry jest gotowy i pora narysować dół. Przeniosłem już sobie oś. Tak naprawdę to jest linia przerywana, ale mój laptop już nie wyrabia i stwierdził, że to nie jest przerywana. I narysujemy sobie otwór. Rysujemy go na tutaj. Zacznę od gwintu i narysuję go na szerokość 3 razy 5, 15 przez 2, 7,5. I teraz pytanie, na jaką długość mamy to narysować. Wkręt miał długość 12. Mnożymy to razy 5 i wychodzi nam 60. Odejmujemy 8, bo tyle zostanie tego wkrętu w płytce i to nam wychodzi 52. Jeżeli dobrze pamiętacie, to gwint musi być dłuższy o połowę średnicy, czyli 52 dodać 7,5, 59,5. Długość gwintu już mamy. Teraz zrobimy sobie linię konturu. Odsuwamy się o 6 i rysujemy na, tutaj wyjdzie 59,5 plus pół średnicy, to będzie 67. Nawet nie wiecie, jak wielka jest w moim sercu ulga, że dobrze wyliczyłem i nie przewierciłem się na drugą stronę. Rysujemy odpowiednie krawędzie, przedłużamy oś i rysujemy fazowanie. Fazowanie na pół milimetra, czyli 2,5 i pod kątem 45 stopni. Teraz ucinamy i robimy linię tutaj. Całość odbijemy i otwór mamy zrobiony. Teraz warto przenieść tą oś oraz również zamienię miejscami.
Zawczasu usunę ten wymiar i zacznę kreskować. Tak! Pamiętam! Do kreskowania bardzo wygodne jest przełączenie się na warstwę kreskowania, wyłączenie gwintów oraz osi. Wybieram narzędzie kreskowanie i klikam. Ważna rzecz. Teraz zadziałało mi to wszystko perfekcyjnie. Ale jeżeli zrobię tak i kliknę środek, tutaj, jak widzicie, to jest zamknięta bryła. To nagle stały się dziwne rzeczy. Otóż AutoCAD jest głupi. I jeżeli chcecie, żeby zakreskował, to musicie mieć całą bryłę na ekranie. Czyli teraz zadziała ładnie, a jeżeli trochę się przybliżycie, to może zadziałać źle. Dlatego dobry zwyczaj na przyszłość i oszczędzicie sobie naprawdę dużo nerwów, jeżeli zrobicie tak. Jak widzicie, my tutaj w prawym górnym rogu tej kostki wychodzą jakieś artefakty. Ale jeżeli kliknę Enter, to całość ładnie się zakreskuje. Ważna rzecz. Kusi czasem, żeby zakreskować wszystko naraz. Ale jest to bardzo zła praktyka. Dlaczego? Demonstruję. Zakreskuję sobie najpierw tutaj. No, wybiorę takie. Później sobie zakreskuję tutaj i tutaj i kliknę Enter. I niby oszczędziłem czas, bo zrobiłem to za jednym kliknięciem, a nie dwoma. Ale jest pewien problem. Jeżeli zaznaczę sobie to i chcę sobie to przesunąć, to to kreskowanie też mi się przesunie. Bo to kreskowanie i to kreskowanie stało się jednym elementem. Nie możecie ich rozdzielić. Jeżeli tutaj chcecie sobie usunąć kreskowanie, to tutaj też Wam się usunie. Dlatego najlepszą praktyką jest kreskować jedną część. Czyli robimy ciach, Enter. Dopiero przejeżdżamy na drugą i robimy ciach, Enter. I tutaj, jeżeli mamy jeden element, ale jakby kreskujemy dwie części tego elementu, to wszystko jest ok. To się bardziej będzie objawiało w kreskowaniu przy rysunkach złożeniowych i tak dalej, ale pamiętajcie na przyszłość. Każdy element kreskujemy oddzielnie. Kiedy przekroje mam już zakreskowane, włączę sobie osie i zacznę wymiarować. I moi drodzy, tu się zaczyna zabawa.
Zaczynam wymiarem tutaj i jest za tym bardzo duży zamysł. Mianowicie tutaj mamy płaską krawędź. Jeżeli ktoś to utnie, to mu będzie dużo łatwiej zmierzyć 8 mm odtąd dotąd niż od jakiejś okrągłej krawędzi. Dlatego jeżeli macie kawałek czegoś prostego, to zacznijcie wymiarować od czegoś prostego. Kolejnym wymiarem, jaki musimy tutaj dać, to odległość od otworu. I tutaj zaczyna się zabawa w tolerancję. Na początek dam, że to jest po prostu tyle. I rachunek tolerancji zrobimy sobie zaraz. Oczywiście musimy dać ten wymiar oraz wysokość. Dałem wysokość z prawej strony po to, żeby mieć miejsce na wymiarowanie gwintu po lewej. Wymiaruję gwint, pamiętając, żeby zaznaczyć wymiar od najbardziej wystającej krawędzi, a nie odtąd na przykład. Oraz otwór od zewnętrznej krawędzi dotąd. Zostało mi jeszcze zwymiarowanie gwintu. I tutaj uważajcie, bo często może się zdarzyć, o, zrobię przykład, że macie 2,95 i łapiecie się za głowę i patrzycie, co jest nie tak, co jest nie tak. Przybliżyło wam do środka tego odcinka. Pokażę jeszcze raz. Tutaj. Jeżeli macie z tym notorycznie problem, to możecie sobie tutaj wyłączyć symetrię i dzięki temu już wam nie będzie przyciągać do takich punktów. Jak widzicie, teraz wyszła ładna trójeczka. Oraz musimy zwymiarować fazę. Jak bardzo wam zależy na punktach, to możecie jeszcze przecinać te wymiary, tak żeby się wszystko ładnie mieściło. Później patrzą trochę na to wymiarowanie czy coś, ale w sumie to robicie to na oko i nikt nie patrzy, czy to jest 7 czy 10. Robicie tak, żeby się ładnie mieściło i żeby wyglądało git. Nikt z tego nie będzie strzelał. Jak dla mnie wygląda całkiem kulturalnie. Pamiętamy, żeby tutaj dać przedrostek
M.
a tutaj dać przyrostek x45 %% d. Wchodzę w opisz, klikam to, klikam to i klikam to. I dzięki temu ładnie przerwałem linię wymiarową i wszystko pięknie widać. Teraz jakbym bardzo chciał, to też mogę kliknąć tutaj i tutaj. I dzięki temu przerwałem tą linię wymiarową.
I tutaj ważna rzecz. Jeżeli wymiarowałem odległość tej osi, to wymiarowałem to od tej osi. Nie zwymiarowałem od końca tego, mimo że kusiło, dlatego, że to jest istotne w tolerancjach. Jeżeli mamy wymiary wkrętu od wkrętu, to oznaczamy wkrętu od wkrętu. Nie od ścianki, nie od boku, tylko to, co jest ważne. Po prostu, jeżeli zwymiarujemy od czegoś innego, to wprowadzimy kolejne niepewności i jest większe prawdopodobieństwo, że nam to się nie złoży albo że będziemy musieli zacieśniać te tolerancje. Dlatego istotne jest, że jeżeli mamy coś takiego, to wymiarujemy od tego punktu do tego punktu. To jest nasz rzut główny i spełnił swoje zadanie, bo podał nam naprawdę wiele wymiarów, więc tutaj wystarczy nam po prostu dać coś takiego i przez to, że tutaj jest oś symetrii, to wiemy, że to jest po środku. Dodatkowo, jak chcemy być bardzo fancy, to możemy tą oś przedłużyć sobie łota, bo jest ta płytka cała symetryczna w tej osi. Sztos sprawa, nieprawdaż? Sorry, to jest kostka. Dobra, wymiarujemy to cudeńko. Pierwsze co robimy, wziąłem płaską krawędź. Tutaj mamy kawałek płaskiej krawędzi. Sztos! Robimy pyk, pyk i pyk. Dam to trochę bliżej, bo mi będzie brakowało miejsca. Dalej, bierzemy od osi, cyk, na tą samą wysokość. Teraz bierzemy stąd tu i wyciągamy tak, żeby nam się jeszcze zmieścił ten wymiar. Pamiętamy o tym cudeńku i pamiętamy o tym wymiarze. Tutaj, mimo że się wydaje, że jest strasznie dużo wymiarów i tutaj chyba tutaj jest za dużo strzałek, nie? Nie zamknąłem łańcucha wymiarowego i to się liczy. Pytanie, czy tutaj dajemy przedrostki M czy Phi? Jasne, że Phi. Dlaczego mielibyśmy dawać M? Czy jest tu jakikolwiek gwint? Co z tego, że to jest pod śrubę M3? To może być cokolwiek. W gniazdach zawsze dajemy Phi. Zaznaczamy te dwa wymiary, bierzemy przedrostek i wpisujemy %% C. Zwymiarowane. Teraz to cudo. Robimy ten wymiar. Tutaj robimy wymiar tego zaokrąglenia. Więc możecie tutaj wziąć promień, albo to jest ten jeden z niewielu razy, kiedy klikacie tu i klikacie na to.
I przyciągać sobie do środka, bo fajniej wygląda. Robimy podobny manewr co ostatnio. Przedłużamy oś. Mamy, że to jest symetryczne. Tego nie musimy wymiarować, bo jest to odtąd dotąd, więc środek jest tu, R to będzie połowa tego, więc gitarka. Odległość tej osi odtąd zwymiarowaliśmy tutaj, promień tego zwymiarowaliśmy tutaj, te otwory zwymiarowaliśmy tutaj. Dobra, tutaj było poważne cięcie, bo zrobiłem sporo, bo zapomniałem o wielu rzeczach. I tak, pierwsze co zrobiłem, to tutaj napisałem 3x phi coś tam. Tutaj robimy to dla tego mniejszego otworu, dlatego że mamy tutaj trzy otwory, pokazaliśmy tylko jeden i chcemy pokazać, że trzy są identyczne. A wymiarowanie tego i powiedzenie trzy takie wystarczy, nie musimy tutaj pisać dodatkowo 3x. Tutaj to samo, 3xm3. Dodałem te nazwy, że to jest przekrój AA, narysowałem, gdzie jest AA, pamiętałem o tym, żeby literki były na dole, bo przekrój jest na górze. Jakby literki muszą być po przeciwnej stronie co przekrój, czyli jak tutaj są na dole, to przekrój mamy na górze. I tutaj też mam literki na dole, więc przekrój mam na górze. Jeżeli dałbym literki na górę, to przekrój musiałbym dać na dole. I chyba musiałby być obrócony, ale nie pamiętam. Dobrze, to wracamy do analizy tolerancji. Woohoo! Oczywiście tutaj też byśmy zrobili ten stary manewr, że usuwamy strzałkę wymiarową 2 i tak dalej, ale nie o tym jest ten odcinek. Teraz zagłębiamy się w świat tolerancji. Czyli teraz sobie liczymy. Tutaj mamy otwór 3 i 2, a wkręt będzie miał 3. To oznacza, że na jednym otworze możemy się przesunąć 0,1 mm w prawo albo w lewo i to oznacza plus albo minus. To nie? Czyli nasza tolerancja to plus minus 0,1, ale przez to, że mamy dwa otwory i możemy się przesuwać w obu plus minus 0,1, to cała nasza tolerancja to 0,2. To jest nasz wymiar, w którym musimy się zmieścić. Później patrzymy, o ile oddalone są od siebie otwory. W tym przypadku jest to 10.
Wtedy odczytujemy z tabelki, jaka jest tolerancja dla wymiaru 10. Tolerancja dla wymiaru 10 to jest 0,1. I tutaj też musimy pomnożyć razy 2, bo mogą nam się wkręty zbliżyć, ale otwory na przykład oddalić. I wtedy cały wymiar nam się zmieni o te 0,2. I na normalnym rysunku tyle by wystarczyło, piszemy wymiar 10 i fajrant. Ale przez to, że musicie udowodnić prowadzącym, że to policzyliście i że to wiecie, musimy dodać tę tolerancję. Więc zaznaczę oba wymiary. Wejdę w właściwości, zjeżdżam na sam dół do tolerancji i wybieram tutaj symetryczne oraz tutaj wpisuję 0,1. I nam się ładnie pokaże wymiar taki. Ważne, że kiedy tutaj wpisujecie, to żebyście wpisali z kropką. Bo jeżeli byście wpisali z przecinkiem, dajmy na to wpiszę 0,2, to wam tego w ogóle nie zaakceptuje. AutoCAD jest po prostu głupi i każdą wartość musicie wpisywać z kropką. I dodatkowo, żeby pokazać, że to policzyliście i się złoży, ale że to jest ta tolerancja dla tego wymiaru i nic nie zacieśnialiście i że w normalnym rysunku byście nie pisali w ogóle tej odchyłki, to musicie to przekreślić. I tutaj to samo. I tutaj jest trochę inny przypadek, bo otwory są po okręgu, ale to samo tyczy się, kiedy są w linii prostej. Tutaj mamy wymiar 5. Dla wymiaru 5 odchyłka to jest 0,05. I gdybyśmy mieli coś takiego na zajęciach, to też musielibyśmy wpisać odchyłkę. I tutaj byśmy wpisali 0,05, bo taka jest standardowa dla tego wymiaru. Oczywiście coś takiego nie ma sensu, bo tutaj też byśmy musieli skreślić, ale dajmy na to, że jest przypadek taki. I teraz wkręty mamy oddalone o siebie o aż 40. Jeżeli odczytamy tolerancję dla wymiaru 40 i podstawimy to do obliczeń, to zobaczymy, że to się nie zmieści w tolerancji. Dlatego musielibyśmy tą tolerancję wymiaru zmniejszyć. Więc wchodzimy w Tolerancję bierzemy symetryczną i teraz wpisujemy o jedną klasę w lewo. To znaczy bierzemy dla wymiarów od 6 do 30 i to będzie 0,1, bo mamy tolerancję dostępną, tak jak w poprzednim przypadku 0,2, a przy złożeniu tutaj będzie 0,1, w płytce też będzie 0,1, czyli w sumie 0,2. 0,2 jest mniejsze równe 0,2, czyli się złoży. I tutaj ta tolerancja 0,2 zależy od tego, jaka jest śruba. Ale dajmy na to, że mamy tutaj otwór 5. To jest źle narysowane, bo nie chciało mi się tak skalować, ale dajmy na to, że to jest otwór 5. I tutaj pole tolerancji akceptowalnej, że tak powiem, to jest i tutaj tolerancję, którą mamy akceptowalną z tego otworu, to jest 3,2 odjąć 3 przez 2, 0,1. Ale jeżeli odczytamy te same rzeczy dla wkrętu M5, ale jeżeli zrobimy to samo dla wkrętu M5, to zobaczymy, że tutaj tolerancja jest trochę większa. Czyli po obliczeniach wyszłoby nam, że nie możemy zostawić zwykłej tolerancji dla wymiaru 40, bo mamy wtedy problem z mówieniem wielu liczb i trzymania w głowie dwóch układów równań. Więc, jak widzicie tutaj obliczenia, to się nie złoży. Dlatego musimy zmniejszyć jedną z tolerancji wymiarów. Jeżeli zmniejszymy tą tolerancję, to teraz to się złoży. I chodzi o to, że możemy wybrać dowolnie albo to do kostki, a to do płytki, albo na odwrót. I dzięki temu zmniejszyliśmy tylko jedną tolerancję, to się składa i oszczędziliśmy na kosztach. Tyle.